Obecnie ten mężczyzna, który zdobywa ogromną liczbę wyświetleń za granicą, wygląda na nieco niezręcznego, gdy mówi. Nie mogę się od tego oderwać. Gdzieś tutaj wylądował żółw. Tak, ten mężczyzna to nikt inny jak Michael J. Fox, który grał główną rolę w filmie Powrót do przyszłości. Mimo że osiągnął międzynarodowy sukces, zniknął z Hollywood. Co się z nim stało? Największym powodem, dla którego Michael Fox odniósł sukces, był jego niski wzrost. To nie była tylko kwestia bycia niskim jak na mężczyznę. Michael był znacznie niższy niż jego rówieśniczki. W dzieciństwie, kiedy bawił się na zewnątrz ze swoim młodszym bratem, ludzie często pytali, czy są bliźniakami, mimo że brat był młodszy o trzy lata. Kiedy odpowiadał, że różnica wieku wynosi trzy lata, wszyscy byli zdumieni. Na zdjęciu z piątej klasy widać, że był nie tylko znacznie mniejszy od innych chłopców w jego wieku, ale nawet od dziewczyn siedzących w pierwszym rzędzie. W szkole średniej ta różnica wzrostu jeszcze bardziej się pogłębiła i obok kogokolwiek by nie stał, nie wyglądał na swojego rówieśnika. Prawdopodobnie, gdyby stanął obok takiego olbrzyma jak Dwayne Johnson, wyglądałby jak dziecko przy dorosłym. Jego niewielki wzrost był powodem, dla którego był często dręczony. Koledzy wkładali go do szafki, mówiąc, że jest do tego idealny, albo udawali, że go nie widzą, mimo że stał tuż przed nimi. Takie doświadczenia musiały być bolesne dla dorastającego chłopca. Jednak Michael miał wyjątkowy sposób na przetrwanie. Był niepoprawnym optymistą. Nawet gdy był prześladowany, pokazywał, że nic sobie z tego nie robi, a czasami sam żartował ze swojego wzrostu, co rozśmieszało nawet jego prześladowców. Dzięki swojej życzliwości i humorowi z czasem stał się popularny wśród rówieśników. Kiedy jego relacje z otoczeniem się ustabilizowały, postanowił zrealizować jedno ze swoich marzeń – znaleźć dziewczynę. Jednak jego niski wzrost sprawiał, że przez długi czas żadna dziewczyna nie traktowała go poważnie jako potencjalnego partnera. Obawiał się, że na bal maturalny pójdzie sam. W końcu dołączył do klubu teatralnego, gdzie stosunek dziewczyn do chłopców wynosił prawie dziewięć do jeden. Była to dla niego ogromna szansa, ale niestety kobiety traktowały go jak młodszego brata. Nawet w teatrze dostawał jedynie role dzieci lub krasnoludków, podczas gdy dziewczyny grały bardziej atrakcyjne męskie role. Mimo to, z nadzieją, Michael starał się zaimponować dziewczynom swoją osobowością i talentem aktorskim. Jednak to nie dziewczyny, lecz nauczyciel z klubu teatralnego zauważył jego potencjał. Pewnego dnia nauczyciel przyniósł gazetę i powiedział Michaelowi, że jest tam ogłoszenie o przesłuchaniu, które jest dla niego idealne. Było to ogłoszenie dla dwunastolatków.
Michael, który był w liceum, zapytał, jak to możliwe. Nauczyciel odpowiedział, że tak inteligentnego dwunastolatka jak on nigdzie nie znajdzie. Miał rację. Michael bez problemu przeszedł casting i dostał główną rolę w kanadyjskim serialu telewizyjnym. Serial Leo i ja był sitcomem opowiadającym o życiu dziadka i wnuka mieszkających na jachcie. Michael szybko zyskał popularność, choć widzowie byli zszokowani, gdy dowiedzieli się, że grający ucznia Michael w rzeczywistości jest licealistą. Podczas kręcenia serialu producenci zasugerowali mu, aby spróbował swoich sił w Hollywood, gdzie brakowało odpowiednich dziecięcych aktorów. Zafascynowany tą możliwością, Michael wrócił do domu i poprosił rodziców, aby pozwolili mu przerwać szkołę i wyjechać do Hollywood. Jego ojciec odpowiedział: jeśli chcesz być drwalem, musisz znaleźć się w lesie. I tak ojciec zawiózł go samochodem do Hollywood, gdzie przez kilka tygodni razem uczestniczyli w różnych castingach. Kiedy ojciec zobaczył, że jego syn szybko zdobywa kilka ról, uspokoił się i postanowił go opuścić. Jednakże, gdy Michael zaczął spędzać czas sam, bez ojca, pojawił się nieoczekiwany problem – pieniądze. Myślał, że będzie w stanie żyć samodzielnie, dostając honorarium, ale po odliczeniu prowizji agenta, kosztów prawnych i honorariów adwokackich, zostawało mu tak mało, że ledwie starczało na jedzenie. W tym okresie Michael często odwiedzał fast foody, skąd zabierał duże ilości jednorazowych dżemów i sosów, które następnie smarował na suchym chlebie, by zaspokoić głód. Pewnego dnia, gdy przed jedną z restauracji rozdawano żelki z okazji otwarcia, Michael wielokrotnie przebierał się, udając kogoś innego, by za każdym razem dostać więcej żelków. Mimo trudności, dzięki swojemu unikalnemu urokowi, udało mu się wystąpić w kilku serialach. Jednak role te były mało znaczące, a życie stawało się coraz trudniejsze. To skłoniło go do powrotu do rodzinnych stron, gdzie postanowił pracować na budowie pod okiem ojca, który był nadzorcą budowy. Jednak zanim wrócił do domu, wystąpił jeszcze w jednym serialu, który na zawsze odmienił jego los. Była to komedia sytuacyjna Family Ties, w której mając dwadzieścia dwa lata zagrał siedemnastoletniego ucznia liceum. Unikalny sposób realizacji tej komedii okazał się idealnym miejscem do rozwinięcia jego marzeń. Na planie obecna była publiczność, co sprawiało, że aktorzy często improwizowali, a Michael, pewny siebie w rozśmieszaniu ludzi, zdobył uznanie widzów swoimi adlibami, a także żartami, które opowiadał podczas przerw. Zespół produkcyjny dostrzegł w nim wielki potencjał i postanowił znacznie rozbudować jego rolę. W oryginalnym scenariuszu miał być postacią drugoplanową, ale z czasem stał się centralną postacią serialu, a inni aktorzy musieli dostosować się do jego improwizacji.
Serial cieszył się ogromną popularnością, gromadząc ponad sześćdziesiąt milionów widzów na odcinek i będąc uwielbianym przez cały naród przez sześć lat. Ciekawostką jest, że prezes stacji telewizyjnej był przeciwny obsadzeniu Michaela do samego końca. Nie podobało mu się, że Michael był niższy od swojej ekranowej partnerki i nieustannie nalegał na jego zwolnienie. Mówił, że choć ma poczucie humoru, to nie jest na tyle charyzmatyczny, by stać się gwiazdą. Przekonał go dopiero reżyser serialu, który powiedział: Nigdy nie widziałem kogoś, kto potrafiłby rozśmieszyć publiczność tylko dwoma linijkami tekstu. Musimy go zatrzymać. W końcu prezes ustąpił, ale konflikt ten doprowadził do niespodziewanej zemsty Michaela, gdy już stał się narodową gwiazdą. Pewnego dnia prezes otrzymał paczkę od Michaela J. Foxa, w której znalazł lunchbox z wygrawerowanym wielkim wizerunkiem twarzy Michaela oraz jego autografem z podpisem. Chciałem dorzucić wronę, ale się powstrzymałem. W języku angielskim wyrażenie zjeść wronę oznacza przyznanie się do błędu w sposób upokarzający. Prezes był tak zszokowany, że postanowił umieścić lunchbox na najbardziej widocznym miejscu w swoim biurze, aby przypominał mu, że nie powinien lekceważyć talentów innych ludzi. W czasie, gdy Michael zdobył popularność dzięki Family Ties, otrzymał zaskakującą wiadomość. Steven Spielberg, reżyser znany z takich hitów jak E T i Indiana Jones, chciał go obsadzić w swoim nowym filmie. Chociaż Michael wcześniej grał główną rolę w filmie wspieranym popularnością Family Ties, była to dość dziwaczna produkcja o wilkołaku grającym w koszykówkę. Perspektywa pracy ze Spielbergiem była dla Michaela niebywale kusząca, jednak problemem był czas. W tym samym okresie Michael kręcił trzeci sezon Family Ties, a Spielberg osobiście zwrócił się do stacji telewizyjnej, by uwolnili go od zobowiązań, lecz stacja odmówiła. Wiedząc o wszystkim, Michael podjął trudną decyzję. Zdecydował się pracować równocześnie na dwóch planach, wprowadzając się w piekielny harmonogram. Od dziewiątej rano do szóstej wieczorem kręcił Family Ties, a od siódmej wieczorem do świtu pracował na planie filmu. Przez prawie dwa miesiące spał tylko jeden dwa godziny na dobę, starając się przetrwać mimo wyczerpania. Film, który kręcił nocami, stał się światowym hitem numer jeden i zyskał status legendarnego dzieła. Powrót do przyszłości. Ten film o podróżach w czasie stał się kamieniem milowym gatunku, a jego trzy części zdobyły ogromne uznanie dzięki precyzyjnej fabule. Pierwsza część zarobiła dwudziestokrotność kosztów produkcji. Oglądanie tej produkcji dziś, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, daje dodatkową radość, gdy możemy porównać prognozy z lat osiemdziesiątych do ze przeszłości z rzeczywistością. W filmie widzimy latające samochody, ubrania, które dopasowują się automatycznie do ciała i wiele innych technologii.
które wciąż nie są dostępne, mimo że minęło już tyle lat. Z drugiej strony, kilka przewidywań się sprawdziło, jak na przykład rozszerzona rzeczywistość, A R, drony, sklepy bezobsługowe czy systemy płatności odciskiem palca, które są dziś powszechne. Jednak najbardziej zapadającą w pamięć rzeczą z filmu była deska unosząca się w powietrzu, tak zwana hoverboard. To koncepcja latającej deskorolki, która w latach osiemdziesiątych rozbudziła wyobraźnię wielu ludzi. W filmie używano siły magnetycznej do lewitacji, ale deska nie działała na wodzie. To dość konkretne ograniczenie. Scena pościgu na hoverboardzie z zabawną mimiką Michaela stała się jedną z najbardziej ikonicznych w całym filmie. trzydzieści lat później technologia z filmu została przeniesiona do rzeczywistości, gdy firma zaprezentowała hoverboarda. Reklama z udziałem Michaela i Christophera Lloyda, drugiego głównego bohatera Powrotu do przyszłości, pokazywała ludzi faktycznie używających tej deski, co wywołało ogromne poruszenie w U S A, gdzie wielu ludzi myślało, że wreszcie doczekali się spełnienia dziecięcych marzeń. Niestety okazało się to oszustwem. Założyciel firmy okazał się być aktorem, a deska była wspierana niewidzialnymi kablami i zaawansowanymi technikami montażu, co miało sprawiać wrażenie, że naprawdę działa. Ostatecznie premiera hoverboardu zakończyła się jako jeden z nieoczekiwanych epizodów. W ten sposób dziedzictwo, jakie pozostawił po sobie Powrót do przyszłości, było na tyle znaczące, że przyczyniło się do powstania tego rodzaju oszustwa futurystycznego. Wymienny bohater, którego zagrał Michael, zdobył ogromną popularność na całym świecie. Kiedy po raz pierwszy studio odmówiło wykreślenia Michaela z harmonogramu, ekipa filmowa była tak przygnębiona, że obsadziła aktora o imieniu Eric Stoltz. Jednakże im dłużej trwały zdjęcia, tym bardziej brakowało specyficznego komizmu Michaela J. Foxa. Mimo że ponad połowa scen z Ericiem Stoltzem była już nakręcona, produkcja zdecydowała się wyrzucić dotychczasowy materiał i ponownie poprosić studio o zgodę na zaangażowanie Michaela, co ostatecznie się udało. Michael, wykorzystując swoje wyjątkowe komediowe zdolności, zapewnił sobie, że ponowne zdjęcia nie będą niczym, czego mógłby żałować. W efekcie zyskał status ikony dzięki swojemu występowi obok podróżującego w czasie samochodu DeLorean. Jednakże popularność często przyciąga również niechcianą uwagę. Pewnego dnia Michael znalazł się w centrum niespodziewanej plotki. Krążyły pogłoski, że on i aktorka, z którą współpracował w czwartym sezonie Family Ties, naprawdę się spotykają. Plotki te wynikały z doskonałej chemii, jaką pokazywali na ekranie. Na pytania dziennikarzy Michael odpowiadał, że pytanie aktora, czy spotyka się ze swoją ekranową partnerką, jest przestarzałe, wprawiając dziennikarzy w zakłopotanie. Niedługo potem Michael rzeczywiście poślubił swoją ekranową partnerkę, co dowiodło, że plotki były prawdziwe.
Widzowie rozbawieni, ale jednocześnie wzruszeni, gratulowali im związku. A Michael, mając teraz zarówno sukces zawodowy, jak i osobisty, wydawał się być na szczycie swojego życia. Jednakże właśnie w tym momencie, kiedy wydawało się, że osiągnął wszystko, Michael napotkał nieoczekiwany dramat. Wszystko zaczęło się podczas nagrywania jednej ze scen, która później stała się kultowa. Michael, który w młodości marzył o zostaniu gwiazdą rocka, samodzielnie grał na gitarze podczas nagrywania tej sceny. Jednak w pewnym momencie poczuł dziwne uczucie, jakby jego palce nie poruszały się zgodnie z jego wolą. Początkowo zignorował to, myśląc, że to wynik długiej przerwy od grania. Ale gdy kilka dni później obudził się, zauważył coś dziwnego. Jego mały palec drżał samoczynnie. Zaniepokojony udał się do lekarza, gdzie usłyszał, że w ciągu najbliższych dziesięciu lat prawdopodobnie nie będzie już mógł pracować. Diagnoza brzmiała choroba Parkinsona. Michael, zszokowany diagnozą, próbował przekonać lekarza, że przecież jest jeszcze w wieku dwudziestu lat, nie mogąc zaakceptować takiej rzeczywistości. Dla kogoś, kto właśnie osiągnął apogeum kariery dzięki Powrotowi do przyszłości, wiadomość ta była brutalnym ciosem. Na domiar złego, tego samego roku, kiedy zdiagnozowano u niego chorobę, Michael stracił ojca na zawał serca. Przytulając trumnę ojca na pogrzebie, krzyczał w rozpaczy, że świat jest zbyt okrutny. Po tym wydarzeniu Michael zmienił się nie do poznania. Tracił radość życia, a jedynym sposobem na ucieczkę od ponurych myśli stało się picie alkoholu przed snem. Utrata zdrowia i rodziny w momencie, gdy spełniał swoje marzenia, była zbyt trudna do zniesienia. Najgorsza jednak była świadomość, że w ciągu dziesięciu lat jego ciało się zamrozi, a on nie będzie mógł nic z tym zrobić. Nawet pieniądze, które kiedyś wydawały się wszechmocne, nie mogły mu teraz pomóc. Jedynym wsparciem, na które mógł liczyć, była jego żona. Michael nikomu poza rodziną nie powiedział o swojej chorobie, ale kiedy jego żona się o niej dowiedziała, przytuliła go i powiedziała, że kocha go bez względu na wszystko. Zapewniła go, że razem przetrwają wszystko. Pewnego dnia, po kolejnym wieczorze spędzonym na piciu alkoholu, Michael obudził się, by zobaczyć swoją żonę, płaczącą cicho na kanapie. Udał, że śpi, ale obserwował ją ukradkiem. Po raz pierwszy zdał sobie sprawę, jak trudne musi być życie dla niej, tak samo jak dla niego. Zrozumiał, że nie chce już dłużej tak żyć i postanowił odzyskać swoje życie. Michael nie poddał się chorobie i wrócił do pracy, grając główną rolę w sitcomie Spin City, który okazał się wielkim sukcesem. Serial zdobył ogromną popularność, a Michael znów mógł cieszyć się smakiem sukcesu. Jednak choroba postępowała i zaczęła wpływać na jego lewe ramię. Michael starał się ukryć drżenie, wkładając rękę do kieszeni lub trzymając coś w dłoni podczas zdjęć.
W końcu jednak musiał przyznać się do swojej choroby. Po siedmiu latach publicznie ogłosił, że cierpi na chorobę Parkinsona. Jego wyznanie wstrząsnęło społeczeństwem amerykańskim, a jego twarz pojawiła się na okładkach wszystkich gazet. Michael poczuł ulgę, kiedy przestał ukrywać swój sekret, ale jednocześnie obawiał się, że jego kariera aktorska dobiegła końca. Zdecydował się dokończyć zdjęcia do serialu, ale zauważył, że jego stan zdrowia się poprawił. Ulgę przyniosło mu pozbycie się ciężaru ukrywania choroby, to pozytywnie wpłynęło na jego samopoczucie. Michael zdecydował się kontynuować karierę aktorską, grając role, które były dla niego i dla widzów najbardziej angażujące. W prawniczym dramacie The Good Wife zagrał prawnika, którego życie jest ograniczone przez chorobę, zdobywając uznanie i popularność przez cztery sezony. Choć jego role stawały się bardziej poważne, Michael zachował swój charakterystyczny humor. Czasem zaczął nawet wykorzystywać swoją chorobę jako materiał do żartów. Mimo że coraz częściej upada i odnosi kontuzje, Michael nie poddał się apatii, a wręcz przeciwnie, nadal występuje w talk show, serialach, a nawet udziela swojego głosu w animacjach. Od trzydziestu lat pozostaje aktywny na scenie, a jego fundacja na rzecz osób cierpiących na chorobę Parkinsona zebrała około dwieście dziesięć miliardów jenów na badania. W tym roku Michael, mając sześćdziesiąt dwa lata, otrzymał Nagrodę Akademii za całokształt twórczości. Choć wyglądał na zmęczonego, jego duch pozostał niezłomny. Michael twierdzi, że to radość i optymizm dają mu siłę do walki z chorobą i te wartości stara się zachować na co dzień.